Czy wiesz, że są takie zabiegi kosmetyczne, które wygładzają Twoją skórę? Pozbywasz się plam, przebarwień, zmarszczek, rozszerzonych porów, może szram bądź pozostałości po trądziku. Jeśli chciałabyś z takiego zabiegu skorzystać, oczywiście albo możesz iść do kosmetyczki i zrobić sobie zabieg mikrodermabrazji, albo możesz sobie sama w domu robić taką mikrodermabrazję domową. Teraz już możecie też taką pielęgnację sobie wprowadzić w domu. Ja od wielu lat już używam zestawu do mikrodermabrazji, gdzie mam dwa produkty. Pierwszy to jest preparat złuszczający ze zmielonego korundu, którym wygładzam sobie skórę, usuwam martwy naskórek, pozbywam się tego, co niepotrzebne, co nieładne. A później jest drugi preparat, który będzie ściągał pory, zamykał pory, żeby nie było tych dziurek na buzi. Więc jeśli chciałabyś skorzystać z takiej domowej pielęgnacji, zgłoś się do mnie, nauczę Cię, jak to stosować, jak często to robić, jak nakładać, jak pielęgnować swoją buzię, bo możesz być swoją własną kosmetyczką w swoim domu. Zachęcam Was serdecznie, mówię Wam o takich rzeczach, dlatego że kobiety nie wiedzą, że mikrodermabrazję mogą sobie zrobić w domu. Odpowiedzią na stosowanie tego produktu, efektem, skutkiem będzie Twoja piękna, gładka skóra i wszystko, co będziesz na nią nakładała, będzie się w stu procentach wchłaniało. Zapraszam, zapytaj mnie o szczegóły.